Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, 12.12.2020. Dość późno, ale postanowiłem podzielić się jednak z Wami jeszcze dzisiaj myślą, bo na kilka dni, prawie na 2 tygodnie najprawdopodobniej będę odcięty od internetu, bo wyjeżdżam stąd, gdzie jestem teraz na jakiś czas. Dlatego ja chciałbym z Wami podzielić informacją, która uważam jest bardzo ważna i na czasie. Dajcie tylko znać, czy mnie widać, słychać, bo nadaję jednocześnie na dwóch platformach, czyli na YouTubie i na Facebooku. No i myślę, że to, co usłyszycie, jest bardzo, bardzo istotne. Tytułem tego live'u, jak zauważyliście, są słowa, które dałem, zapisałem nawet, tak? Módl się, wysłuchaj odpowiedź i działaj rozważnie. I działając w emocjach, w tak zwanych oparach duchowej euforii, można podjąć decyzję o fatalnych skutkach. I chciałem troszeczkę rozszerzyć ten temat i powiedzieć, co ja miałem na myśli, mówiąc o tym. Widzę Was już tutaj, Wiola, Weronika, Anna. Witajcie. Dwie Anny już mamy tutaj. Tak. Dobrze. Kochani, napiszcie, jak ktokolwiek dołącza, że jesteście, jak ktoś z Was udostępnia, to udostępnijcie od razu. Myślę, że to będzie warte tego. Słuchajcie, najwięcej problemów w naszym życiu przychodzi wtedy, kiedy my najpierw mówimy, później myślimy i najpierw działamy, zanim coś pomyślimy. A proces musi być taki, że najpierw modlimy się, czekamy na odpowiedź Boga. Przy podjęciu decyzji my musimy konsultować się u najlepszego doradcy. Mówiąc to do Was, ja mówię to też do siebie. Nie myślcie, że zawsze podejmuję decyzje słuszne i bezbłędne. Niestety mam ze sobą chyba wszystkie możliwe popełnione błędy i upadałem nieraz i podnosiłam się, tylko dzięki łaski Bożej żyję. Myślę, że każdy z nas, chociaż niektórzy nie mają z tego tytułu w tym zakresie świadomości, myślę, że jest fajnie, wszystko okej. Ja jestem sam taki mądry, szybki, wspaniały i tak dalej i ludzie sobie sprawy nie zdają, że żyją na tej ziemi dzięki łasce Bożej.
Gdyby On swoją łaskę usunął, tak jak wiecie, podczas zabójczego gradu usunąć jakby taki parasol, który chroni nas przed uderzeniami tych lodowych bryl, to byśmy byli już dawno w innej rzeczywistości, w innym świecie. Okej, zauważcie, że najwięcej skandali, najwięcej problemów między ludźmi, najwięcej sytuacji, które doprowadzają do bójki, a wręcz do zabójstwa jest ktoś komuś coś powiedział, ktoś o kimś coś pomyślał, nie zweryfikował, ktoś coś zrobił za szybko i później tego żałował. No, w Biblii jest kilka przykładów na ten temat, tak? Weźcie na przykład pod uwagę Abrahama chociaż, tak? Za szybko. Otrzymał od Boga obietnicę, ale lata mijały, nic się nie działo. On stwierdził, że no chyba Bóg zapomniał. Chyba on miał co innego na myśli. Zdecydowali z Sarą pomóc Panu Bogu. I zamiast tego, żeby to Sara urodziła mu syna, no to stwierdzili, że to prawdopodobnie no to niewolnica, która jest krzepka, silna, ma mocne geny, ma być tą surogatką tak zwaną, tak, która urodzi dziecko na kolana Sary, która już nie może rodzić, no i tyle. Ale Bóg miał swoje plany. Tylko wiecie, czasami ja myślę, że czasami my nie dajemy Bogu zrealizować Jego plany, bo my czasami staramy się coś zrobić za Niego albo Jemu pomóc. Ja kiedyś myślałem, że jeżeli ja zaprzestanę głoszenia Ewangelii, to pewni ludzie nie będą zbawieni. Miałem takie poczucie winy. I mnie to poczucie winy wpajano jeszcze, że jak ty nie powiesz, to będziesz miał na rękach krew tych ludzi. Słuchajcie, to jest nadinterpretacja. My mamy, owszem, głosić, ale nie z przymusu, tylko dlatego, że mamy ten przywilej i radość. Uczestniczenie w tym dziele zbawienia. Bo jak my nie będziemy mówić, to nie znaczy, że jak nie powiem Kowalskiemu, to Kowalski zginie i później na sądzie Bóg powie, wiesz, panie Kowalski, no to Wyduta nie przyszedł do ciebie, bo ja go wysyłałem, a on się upierał, no i teraz niestety nie dotarło do ciebie Ewangelii i teraz idziesz do piekła. No przecież tak nie będzie. Jeżeli ktoś tak myśli, że tak będzie, to jest w głębokim błędzie i nie znasz naszego Ojca. On nie potrzebuje ciebie i mnie, żeby zbawić tych, którzy wołają. Ale On proponuje tobie i mi, abyśmy współuczestniczyli w tej służbie pojednania. Nam to powierzył, On nam zaufał. Tak, takim ułomnym, upadającym, On nam zaufał. On chce, byśmy odczuwali radość, widząc, że przekazane przez nas słowo, żywe słowo, będzie dokonywało zmiany w sercach niektórych ludzi, nie wszystkich. Przecież wiemy, że są 4 rodzaje gleby, tak?
Jest gleba kamienista, znacie tą przypowieść, tak? Jest gleba obrośnięta cierniami, jest wydeptana, jest tylko jedna z tych czterech żyzna, gdzie ziarno przyniesie plon. I nie będzie ani wydeptane, ani wysuszone, ani wydziobane przez dzikie ptactwo. A więc nasze zadanie jest siać. A dlaczego? Dlatego, że to jest przywilej. Dlatego, że my w tym momencie jesteśmy w stanie duchowo, empatycznie, sercem, umysłem przeniknąć się tą miłością i tą troską, którą Bóg ma wobec nas. A więc wracając do naszego głównego tematu, pośpiesznego działania. Bardzo często modlimy się i jak już wstajemy z kolan, zapominamy, co Bogu powiedzieliśmy, o co prosiliśmy. Wpadamy w tą rutynę albo zapominamy to, o czym prosiliśmy parę dni temu i kiedy nadchodzi sytuacja krytyczna, to próbujemy na swój sposób zaradzić, na swój sposób powiedzieć, wypowiedzieć się, zareagować, pozostawiając Bogu bardzo małe, małe pole do działania albo wcale. No i wtedy, no jak to się mówi, załatwiamy to po ludzku, <laughs> czyli tak, że później po nas mogą być zgliszcza. Podejmując decyzję jakąkolwiek, powinniśmy Boga prosić o pomoc. Wiele takich decyzji, które patrzę wstecz i niedaleką przeszłość, i daleką przyszłość, wiele takich decyzji niestety podejmowałem, próbując korzystać z rad ludzi, albo próbując korzystać z pewnych racjonalnych przesłanek, próbując korzystać z swojej wiedzy i mądrości. A często była taka sytuacja, kiedy Bóg wyraźnie dawał do zrozumienia, nie idź tam. To robiłem tak jak ten Bileam. Siadałem na oślicy i jechałem. To dosłownie oczywiście. Wielu z nas tak robi. Nie myślcie, że tylko ja tak robiłem. I później przychodzimy do Pana Boga i mówimy: Panie Boże, dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego tam pojechałeś? Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego to powiedziałeś? Dlaczego to pomyślałeś? Dlaczego nie poczekałeś na odpowiedź w ciszy? Odpowiedź przychodzi, kochani. Jeśli to jest sytuacja, gdzie trzeba działać natychmiast, to wystarczy pomodlić się w ciszy, na spokojnie, poczekać. I ta odpowiedź przyjdzie, czy to w postaci głosu, który usłyszysz gdzieś z tyłu głowy. To nie będzie tak jak głośno, że pokój, że wszyscy usłyszą. Nie, ty usłyszysz, bo to jest dla ciebie odpowiedź. Albo zadzwoni telefon, albo dostaniesz e-maila, albo dostaniesz SMS-a, albo ktoś przyjdzie, albo Bóg otworzy Pismo Święte na takiej stronie, gdzie będzie dla ciebie odpowiedź. Ale ona przyjdzie. Ona zawsze przyjdzie na czas. A jeżeli nie przychodzi, to znaczy nie czas na odpowiedź.
Pamiętacie, Daniel modlił się 21 dni, modlił się, pościł, prosił Boga o odpowiedź. I później anioł, który był wysłany, powiedział, odpowiedź wysłała od razu, ale była duchowa walka w tym świecie niewidzialnym, gdzie są prawdziwi wrogowie, o których apostoł Paweł mówi, że bój toczymy nie z krwią i ciałem, a właśnie z tymi istotami, które w innym wymiarze się obracają. One są tu wokół nas, my ich nie widzimy, bo one nie mają tych ciał, co ty i ja. Są w innym wymiarze, ale są to żywe, inteligentne istoty, których inteligencja cała jest przekształcona, żeby nam, ludziom szkodzić, żeby nam uprzykrzać życie, żeby nas zwodzić, żeby poprzez manipulację innymi ludźmi na różne sposoby. Najgorsze manipulacje to jest wtedy, kiedy są to ludzie wierzący, którzy w imieniu Boga czynią drastyczne rzeczy. I to dzieje się na co dzień. I tego dzieje się coraz więcej. Nie dajmy się manipulować. Nie dajmy się, słuchajcie, diabeł zawsze wyprzedza ludzi o jeden krok. On jest bardzo dobry szachista. Pamiętajcie, że mamy do czynienia z przeciwnikiem, który ma prawie 6000 lat ćwiczeń z rodzajem ludzkim. On nas zna na wylot, nasze słabości. On może przewidzieć wiele spraw. I to nie znaczy wcale, że mamy się go bać, tylko my nie mamy z nim walczyć w pojedynkę sami, bo przegramy. Tę partię my nie wygramy nigdy, kiedy mamy tête-à-tête. Dlatego tak, jak pomiędzy nami a Bogiem może być jeden pośrednik. Chrystus Jehoshua, Jezus Chrystus. Bo to On zanosi nasze modlitwy do Boga. Bo gdybyśmy byli święci, bez grzechu, moglibyśmy bezpośrednio z Bogiem obcować. Ale tak jeszcze nie jest. To będzie dopiero po tym, jak dostaniemy te odmienione ciała i nasz mózg będzie już całkowicie inny, jako organ, jako napełnienie, tak? I już nie będzie grzechu, nie będzie zarodków, nie będzie tego wszystkiego, co nas nęka. I podobnie w walce, kiedy chcemy walczyć z diabłem, to nie powinniśmy tego robić w pojedynkę. Mamy kogo? Mamy orędownika. Mamy męża walecznego, który z mieczem obosiecznym występuje, żeby nas obronić. I do niego powinniśmy przybiegać wtedy, kiedy diabeł nas atakuje. Prosić jego o pomoc. I wtedy to on załatwia przeciwnika. Diabeł ucieka, gdzie pieprz rośnie. Ale my powinniśmy dać mu czas. Ja się uczę tego. Ja się uczę każdego dnia. Niestety widzę, że jeszcze często jest taka sytuacja, kiedy próbuję coś robić sam. I za każdym razem, jak to robię sam, impulsywnie, tu i teraz trzeba załatwić, odpowiedzieć, zaaranżować, no to najczęściej to dzieje się tak, jak się dzieje. Już wiecie, tak? <laughs> Jak może się dziać, kiedy sytuacje problematyczne na tej ziemi człowiek sam działa, a diabeł tylko czeka na to. Tak? On to zawsze wykorzysta. Dlatego, kochani, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, czyńcie to na sławę Bożą, na chwałę Bożą. Czyńmy to, czy jemy, czy pijemy, czy cokolwiek innego czynimy. Czy jesteśmy w pracy, czy w domu, czy w samolocie, czy w pociągu, czy w samochodzie. Jesteśmy w świecie widzialnym, materialnym i świecie niewidzialnym, gdzie dookoła nas aż się roi tych smoków, węży, tak? Sług szatana. To są demony, to są upadli aniołowie, którzy, nie wiem jak się zwraca, którzy, które, nie wiem, one nie mają płci, tak? Którzy ćwiczą się każdego dnia na rodzaju ludzkim, jak go zwodzić, jak go podchodzić, jak go kusić, jak go oderwać od Boga, jak zdeptać wiarę, jak zabrać nadzieję, jak stłamsić i zabrać miłość i przekształcić ją w nienawiść. To jest ich specjalizacja. Dlatego jak wróg przychodzi, on nie przychodzi po to, żeby posłuchać. On przychodzi, żeby zabić. Więc mamy przeciwko ciebie i mnie wysłanych killerów. To są opłacani zabójcy, nazwijmy to tak. Ja was nie straszę mówiąc to, po prostu chcę uświadomić, że żyjemy w tej rzeczywistości. Mieliśmy wiedzieć o tym, że żyjemy na terytorium wroga. Ta ziemia na razie jeszcze uzurpowana jest przez tyrana, węża starodawnego zwanego diabłem i szatanem, który wie, że czasu ma niewiele do momentu, kiedy będzie wrzucony do jeziora ognistego i unicestwiony. I on, wiedząc o tym, próbuje zwieść, zdeptać i odebrać zbawienie tym, którzy są wybrani. A kto jest wybrany? Ten wybór dokonuje się z obydwu stron. Dlatego związek pomiędzy Chrystusem i Jego Kościołem, czyli mną i tobą, a Chrystusem, jest porównany do związku małżeńskiego, a tam nie ma tak prawdziwy związek małżeński. Obydwie strony, oblubieniec i oblubienica, wybierają siebie nawzajem, podejmują decyzję, zgadzają się, chcą, pragną. Jak tego nie ma, to nie jest związek. To jest przemoc. Niezależnie od tego, jaka strona komu co narzuca. Dlatego to jest wybór obu stron. Jest napisane, że wybranie do zbawienia to kogo? Kogo diabeł będzie chciał zwieść? Owszem, on zwodzi cały świat, a szczególnie tych, którzy powiedzieli Bogu tak.
którzy poszli Bożą drogą. On ma lutą nienawiść przeciwko takim ludziom. Jest napisane w Księdze Objawienia, że on walczy szczególnie z tymi, którzy zachowują Boże przykazania i mają wiarę Jezusa, Jehoszua Mesjasza. Sprawdźcie to. Sprawdźcie, jest napisane dokładnie. Czytajcie Objawienie 12, 13, 14 rozdział. I tam jest w tych rozdziałach opisane, przeciwko komu walczy diabeł. On nie walczy przeciwko wszystkich wierzących. I słuchajcie, niektórzy ludzie naiwnie myślą, woda święcona, różaniec, diabeł strasznie boi się różańca, ludzie. To jest tak śmieszne i niedorzeczne, że diabeł boi się jakiegoś tam przedmiotu. On kicha, prycha i śmieje się, kiedy ludzie coś takiego mówią. On się nie boi takich rzeczy. Jedynie, czego on się boi. On boi się człowieka, który w momencie, kiedy jest zaatakowany, woła o pomoc do Boga w imieniu Chrystusa Jehoszua. I ta pomoc przychodzi natychmiast. I on właśnie tego się boi, a nie żadnych różańców, wody święconej, jakiś tam chusteczek potartych obraz Marii, jakieś obrazki święte, diabeł się tego boi. Albo nakleisz obrazek, albo powiesisz wisiora, krzyżyk i coś tam jeszcze i to będzie chronić twój samochód. No ludzie, no was proszę. Może jakiś czas będzie chronić, ale to nie Bóg. Będzie chronić ten, który rozdaje karty w tym świecie, który wynosi na piedestał słynne gwiazdy sportu, kina, estrady i tak dalej, słynnych piosenkarzy, którzy jemu autentycznie sprzedali duszę. Oni mówią otwarcie. O tym powiedziała kiedyś Rihanna, o tym powiedzieli masę ludzi, że autentycznie chcieli mieć sławę i pieniądze, to poszli na ten krok. A stamtąd już nie ma drogi powrotnej. Jak to się mówi, podpisali cyrograf. Także kochani, tak to wygląda. Bądźmy naprawdę ludźmi roztropnymi. Prośmy o tą mądrość i roztropność Boga. On daje każdemu. Apostoł Jakub powiedział, daje bez wypominania. Jeśliśmy wcześniej podejmowaliśmy masę głupich decyzji, Bóg nie będzie nam tego wypominał. Jak do Niego przyjdziemy i powiemy, Boże, Ojcze mój, proszę Ciebie, daj mi mądrości. Daj mi tej mądrości, której mi brakuje, bo widzę, że brakuje. Bo podejmowałem i podejmuję niewłaściwe decyzje, bo nie panuję nad językiem, nie panuję nad emocjami, nie panuję nad działaniem. Potrzebuję Twojej mądrości, Twojej mocy, Twojego ducha, napełnij mnie i prowadź mnie, abym nie zginął w tym świecie. I wtedy mamy tą otoczenie, jesteśmy tym polem siłowym, tak jak w tych filmach science fiction. Strzały diabła nie dolatują, one się łamią, bo mamy i przyłbicę, i miecz, i tarczę, i całą zbroję. Od stóp do głów.
List do Efezjan. Apostoł Paweł tam właśnie mówi o ten zbroi, co czym jest. Tym się chciałem z wami, kochani, podzielić się. I chcę powiedzieć, że w ostatnich kilku dniach Bóg uczynił kilka niesamowitych cudów. Nie mogę tego mówić publicznie, bo być może osoby, które były zaangażowane w te wszystkie procesy, sobie tego by nie życzyły. Ale chcę wam powiedzieć, że Bóg przychodzi z ratunkiem do tych, którzy wołają. Zawsze. I jestem świadkiem tego. Dosłownie wczoraj i dzisiaj byłem świadkiem niesamowitych rzeczy, o których mogę powiedzieć na priv albo na Zoomie. W najbliższą sobotę zapraszam Was wieczorkiem o godzinie 21. Możemy spotkać się na Zoomie i tam właśnie w takim małym, zwartym gronie ludu Bożego. To są ci, którzy kochają Boga, to są ci, którzy pragną być Mu posłuszni, to są ci, którzy szukają Jego woli, zgłębiają Jego słowo w prostocie i właśnie się zbieramy i zachęcam Was serdecznie. Nie mamy możliwości na razie zbierać się częściej, bo akurat ja pracuję online i pracuję w kilku strefach czasowych i z Europą i tak dalej. I Bogu dzięki, że mam tą pracę. Zacząłem mieć pierwsze owoce tego dopiero teraz. Przez wiele, wiele miesięcy Bóg dawał mi pożywienie tak i moim dzieciom tak, jakby, wiecie, wysyłał kruki aniołów. Dosłownie. Ja bardzo Bogu dziękuję za to. Za to, że to czynił i niektórzy z Was wiecie, o co chodzi. Dziękuję Mu szczególnie za Was też, za to, że byliście Jego narzędziami. I teraz ja mam możliwość taką, żeby móc wspierać innych i chwałę Mu za to. Bądźcie błogosławieni, kochani. Życzę Wam dobrej nocy w Bożej mocy. Przemyślcie to, co powiedziałem. Przeanalizujcie to ze słowem. Módlcie się, czekajcie na odpowiedź. Proście Boga o znak. Proście Boga o słowo i On to da. Proście o mądrość i On da bez wypominania. Proście o napełnienie Duchem Świętym i On napełni, jeżeli zapragniecie w skrusze serca być oczyszczeni. Bo człowieka, który ma skruszone serce, nie tego, który się płazi, bo się boi, tylko skruszone serce, bo żałuje tego złego, co zrobił. I widzi w świetle charakteru Bożego, Jego miłosierdzia, Jego mądrości, tego wszystkiego, co On czyni, jakim On jest. My widzimy siebie, widzimy te braki, widzimy te upadki, przychodzimy z tym do Niego. On nam nie wypomina, On nas z tego wyczyszcza i dopiero do wyczyszczonego naczynia może być wlane oliwa, czyli może mu być wtedy napełnienie Duchem Świętym. Dobrej nocy, w Bożej mocy. Nie zapomnijcie podzielić się tym live'em i nie zapomnijcie też modlić się o naszego brata Zbyszka, który wczoraj albo dzisiaj, nie muszę sprawdzić, ale prawdopodobnie wczoraj, zakończył 42 dni głodówki.
Teraz jest w okresie powracania do jedzenia. Będzie pił tylko wywary z warzyw, bez niczego, po prostu wywary z warzyw, powoli, powoli. 2 miesiące będzie powracał do, nazwijmy to, normalnego jedzenia. Bardzo Was proszę o modlitwę, o wytrwałość, o moc ducha dla niego, o zachętę. Bardzo tego potrzebuję. I myślę, że niedługo zrobimy z nim kolejny live. Wierzę w to. To jest mój umiłowany brat, mój przyjaciel. Na razie jedyny, nie ma wielu. Oczywiście, jeżeli, no, chwileczkę. Mam synów, których też uważam i są moimi przyjaciółmi. Mam nadzieję, że to jest wzajemnością. Natomiast, no, tak jak kiedyś Dawid mówił, że mieć przyjaciela to jest wielki skarb. Także Bogu dziękuję za niego i za każdego z Was, kochani, co jesteście, wspieracie w modlitwach. Proszę też wspierać w modlitwach siostrę, która teraz leci. Znaczy nie teraz, jeszcze chwileczkę będzie wsiadać do samolotu, jeszcze nie leci. Wsiadać będzie dopiero do samolotu za godzinę 24 minuty, żeby bezpiecznie doleciała, żeby Bóg nią się opiekował po drodze. Ci, którzy wiedzą, wiedzą, nie pytajcie nawet tutaj. Ci, którzy wiedzą, ci wiedzą, tak hasłami mówię. No i bądźcie błogosławieni, życzę Wam błogosławionej, dobrej nocy.